Why the hell would you run this game?
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym rozwiać taką, nie wiem, czy wątpliwość, czy jakkolwiek to nazwać. A mianowicie, czy ja określam siebie jako buddystę, czy jestem buddystą, czy wyznaję buddyzm, czy śledzę buddyzm. I może bardziej dlaczego kanał sobie nazwałem Jestem Budda człowieku, a nie Jestem buddysta człowieku, albo jestem buddystą człowieku. I chyba mógłbym użyć tutaj cytatu Judsona Brewera, który powiedział, że wydaje mu się, że Budda nie był buddystą, nie?
I'm guessing that the Buddha wasn't Buddhist.
Ja w reakcji na moje przeżycia, na moje doświadczenia staram się iść, powiedzmy, jakąś tam drogą Buddy, czy drogą inspirowaną drogą Buddy, po to, żeby być szczęśliwym człowiekiem, żeby wyrzekać się cierpienia w jakimś sensie. Natomiast nie widzę ani jednego powodu, żebym miał śledzić jakąś zorganizowaną, czy to religię, czy filozofię, czy jakikolwiek zbiór dogmatów. Tylko po prostu starać się, tak jak, nie wiem, to, że przedwczoraj spotkałem się ze Sławkiem Muturi, czy wczoraj się z kimś spotkałem i staram się czerpać z ich wiedzy, z ich mądrości, po to, żeby samemu być mądrzejszym człowiekiem i żyć w lepszy sposób i być dzięki temu szczęśliwy. To tak samo staram się zastanowić, jakby co dobrego mogę zaczerpnąć od takiego Buddy oryginalnego, czyli tego Siddharthy Gautamy. I bardziej chyba tutaj chodzi o stan umysłu określanym jako Budda, czyli widzący rzeczywistość taką, jaką ona jest i w pełni ją akceptując, bardziej niż śledzić jakąś tam zorganizowaną, tak jak mówię, religię czy filozofię, bo nie widzę, jakby też nie oceniam nikogo, kto to robi, powiedzmy, ale przede wszystkim nie widzę ani jednej korzyści, jaka by dla mnie mogła z tego płynąć. Więc dlatego też nawet może nie tyle, że jestem, czasami jestem buddą, czasami tak się czuję, natomiast przede wszystkim staram się być buddą, ale w ogóle nie staram się być buddystą, czyli jeżeli była jakaś tam grupa ludzi 2000 lat temu, czy kiedykolwiek, którzy ustalili jakieś właśnie dogmaty, jakieś zbiory prawd i tak dalej, to ja być może się z nimi zgadzam, z większością na pewno się zgadzam, ale to jest po prostu przy okazji, po prostu tak mimochodem wychodzi, nie? A ja staram się jakby zaczerpnąć tą główną filozofię głoszoną przez Gautamę, pana Gautamę, dla mnie pana Gautamę, czyli przez Buddę, że gdzieś przyzwyczajamy, przywiązujemy się do do rzeczy, do zjawisk, które są niestałe, nie są na zawsze i pragniemy, żeby były na zawsze. I to automatycznie wiąże się z odłożonym w czasie mniej lub bardziej cierpieniem, nie? I że jakby zauważając to, że wszystko płynie, że wszystko jakby nic, jedyną, jak powiedział Zeus, jedyną stałą okazała się niestała. Czy sparafrazowałem to troszeczkę, ale jestem przekonany, że się za to nie pogniewa. Nie pogniewa się choćby dlatego, że tego na pewno nie usłyszy, nie? Ale już gdyby to usłyszał, to na pewno by się o to nie pogniewał, bo dotyka to sedna, nie? I jakby właśnie, czy to poprzez medytację, czy po prostu taką nieformalną medytację, po prostu bycie w zgodzie z naturą, jakby akceptując to, co jest dokładnie takim, jakim jest, jakby zauważamy, że nic nie jest na stałe, że to wszystko płynie, nie? I wtedy nie przywiązujemy się do tych rzeczy i jakby jesteśmy szczęśliwi, bo nie ma powodów do cierpienia. I w tych momentach możemy mówić o sobie, że jesteśmy buddami, tak bym to nazwał po prostu. Mamy ten stan umysłu określany jako Budda, więc dlatego też jestem Budda człowieku, a nie jestem buddystą człowieku. I wydaje mi się, że tutaj jakby staram się jakby omijać wszelkie izmy, czy to buddyzmy, czy to wszelkie inne izmy. Raczej dosięgać sedna sprawy, dosięgać esencji jakiegoś zagadnienia i starać się w indywidualny sposób przełożyć to na moje życie i zastanowić się, w jaki sposób to może do mnie pasować. Także wydaje mi się, że to jest dosyć oczywiste, dosyć jakby prosta sprawa, natomiast wydawało mi się, że warto tutaj to wyjaśnić, gdyby ktoś się zastanawiał, a wiem, że są takie, pojawiają się takie głosy, czy jak to, ty jesteś buddystą, to co, czy w szatach musisz jakiś chodzić, czy coś takiego? Jakby w ogóle nie, jakby cały czas żyję jakby dokładnie powiedzmy tak jak wcześniej żyłem, jeżeli chodzi o moje jakby przyzwyczajenia, uwarunkowania. I tutaj jakby nie widzę powodów, żeby zacząć ubierać się w jakieś dziwne dla mnie szaty. Jeżeli to dla kogoś jest naturalne, to spoko. Natomiast no, zmieniam tylko to, co uważam jest za słuszne do zmieniania, czyli jakby bardziej światopogląd, czy podchodzenie do pewnych spraw, jakby moja relacja do tego, co się dzieje w moim życiu. I w ten sposób staram się do tego podchodzić i to mam na myśli, kiedy mówię, że staram się być buddą człowieku, lub jak ładnie tutaj, lub nieładnie, to już jest kwestia subiektywna, jestem Budda człowieku. Także no, tym się chciałem dzisiaj podzielić. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę każdemu, żeby starał się również być buddą, bo to przynosi szczęście jako brak cierpienia. I wtedy po pierwsze kochamy samych siebie, po drugie jesteśmy w zgodzie z tym, co wokół nas, jest taki fajny stan umysłu, spokój ducha. Życzymy wszystkim innym wokół nas, żeby byli szczęśliwi i można powiedzieć, że to bycie buddą to jest największa waluta, najbardziej wartościowa waluta w życiu, na świecie i jakby uświadomienie sobie tego i uświadamianie sobie tego codziennie uważam za ogromną cnotę, która w tym momencie jest w moim życiu i tym bardziej uważam, że warto się tym dzielić, bo jak to się mówi, że żeby mnożyć szczęście, to trzeba się nim dzielić, dlatego też staram się tym szczęściem dzielić. Także jeszcze raz dziękuję za uwagę. Pozdrawiam serdecznie, życzę miłego dnia. Yo!